Cześć, cześć, witajcie, witajcie na kolejnej sesji nagraniowej z Łukaszem. Tutaj stwierdziliśmy, że poprzednia sesja tak fajnie wyszła, tak dobrze nam się oglądało te filmy. Mam nadzieję, że wam też, że podjęliśmy decyzję, żeby nagrać, zresztą zgodnie z zapowiedzią, żeby nagrać ponownie kilka historii, przygód tutaj wspólnych, które mieliśmy podczas różnych realizacji. W tym odcinku Łukasz opowie wam jedną, jedną czy tam dwie historie jeszcze, jeżeli chodzi o inwestorów. Mi też, jak się przypomni, to coś na pewno wtrącę, natomiast chcielibyśmy przy tej sesji nagraniowej skupić się bardziej na podwykonawcach, na współpracy z podwykonawcami i z różnymi śmiesznymi, zabawnymi sytuacjami, które miały miejsce podczas naszej wieloletniej praktyki budowlanej. No, zamieniliśmy się dress code'em na to nagranie. Jakoś tak wyszło. Myślałem, że się ładnie ubie. Znaczy, jesteś dobrze ubrany, jak zawsze dobrze wyglądasz, nie? Natomiast yy, <laughs> wiesz, jakby poszedłem za, za twoim, yy, za twoim po prostu tokiem yy, z poprzedniego, wiesz, z poprzedniego nagrania. Co się podkusiło dzisiaj?
A ja poszedłem za twoim i żeśmy się nie, wiesz, nie, nie, nie wymienili tymi informacjami.
A, dobra.
Ja dzisiaj jestem casualowo mocno, e, antydepresyjnie.
No spoko. No spoko. No dobra, ale będzie dobrze, jakby to nie będzie miało wpływu chyba na to, co będziemy mówić. No dobra, Łukasz, słuchaj, tutaj zapowiedziałem właśnie, że się jeszcze z nami podzielisz dwoma historiami, także no zapodaj bita i startujemy.
Um, jedna taka historia, właściwie dosyć świeża i tam też troszeczkę byłeś zaangażowany.
Tak, no tutaj pomagałem ci po prostu yy, w podejmowaniu różnych tam decyzji, jak, jak wyjść, jak wybrnąć w ogóle z tego tematu obronną ręką, nie?
No.
W każdym razie no ciężka, ciężka sytuacja, nie tak, nie tak rzadko spotykana, natomiast no mów.
E, inwestor e, mm, podjął się projektu dzielenia mieszkania na trzy kawalerki w starej kamienicy, ale chciał to zrobić jakby cichaczem, no nie? Nie, nie jakby informując administratora budynku, co tam będzie się działo. I poniekąd rozumiem tą decyzję, natomiast ona się okazała bardzo drastyczna w skutkach, ponieważ tam jakby kanalizacja na, na etapie po prostu wejścia i korzystania normalnego przez, przez moich pracowników nie, nie dała rady, zapchała się i musiał przyjść tam od administratora jakiś pracownik, który, który
A czemu, czemu, czemu się zapchała? Tam coś nawrzucali, czy, czy po prostu wiadra myli, a jak to?
wiesz co, stary, nie, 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 sta, stary, stary yy, żeliwny pion, yy, który jak gdzieś tam później żeśmy, wiesz, wy, powyciągali plastikowe, plastikowe rury, dotarliśmy do tego pionu, no to tam, wiesz, no z, z takiego prześwitu gdzieś tam była taka, taka mała dziurka i być może faktycznie, wiesz, no jak to budowlańcy, oni mówili oczywiście, że nie, ale możliwe, że coś tam, wiesz, wylali.
No. Pion. Mhm.
Albo ręczniki papierowe też są częste, nie?
Co?
To jest nawet, nawet teraz, jak oddawaliśmy lokale, na Kosakowie przekazywaliśmy lokale klientom, to też właśnie jeden poziom kanalizacyjny już poza budynkiem nam się le- lekko przytkał. Po, po wykopaniu tego, po, po zdjęciu pokrywy rewizyjnej okazało się, że właśnie budowlańcy wrzucili ręczniki papierowe. Nie, nie wiem, skąd się bierze to myślenie. No pamiętajcie w każdym razie o tym, żeby w instrukcji użytkowania lokalu dla klienta zawsze zapisywać, po prostu robić listę takich podstawowych rzeczy, których nie wrzucać do kibla. Eee, czyli właśnie tam jakieś tampony, ręczniki papierowe, no tak samo jak z młynkami. To, a przy budownictwie wielorodzinnym i mieszkaniowym, takim jednorodzinnym też często się zdarza, że jest pompa y, zainstalowana, przepompownia ścieków, bo na przykład poziomy kanalizacyjne w sieci się nie zgadzają, także też tak naprawdę możemy uszkodzić taką pompę, y, jakby podejmując takie działania. Jeżeli, pół biedy, jeżeli to jest budynek wielorodzinny, bo jeżeli w, w bloku mieszka pięćdziesięciu mieszkańców, to powiedzmy, no nikt nie dojdzie do tego, kto to tak naprawdę wykona, znaczy pół biedy dla mieszkańca, no dla administratora trochę gorzej, bo nie ma kogo obciążyć i po prostu obciąża wszystkich, nie, bo to idzie z funduszu remontowego. Natomiast przy budownictwie jednorodzinnym, no jeżeli jest jedna pompa podłączona do jednego czy dwóch lokali mieszkalnych, od razu jakby wiadomo, kto, kto, kto zawinił i tutaj już nie jest koszt tam około tysiąc złotych wymiana, tylko <laughs> nawet tam do, do pięćdziesięciu tysięcy materiał plus robocizna po prostu może, może dojść, nie?
Więc ostatecznie <clears throat> skończyło się to tym, że trzeba było ten pion udrażniać.
Mhm.
No i też wizytę złożył pracownik administratora. I to była taka wizyta z zaskoczenia, gdzie właściwie nikt nie wiedział, że on przyjdzie w tym, o tym czasie. No i tam podwykonawcy go wpuścili, no nie? No i on tam...
Podstawowa zasada przy takich realizacjach: <laughs> nigdy kurwa nikogo nie wpuszczać. <laughs>
I właśnie, nie no, jakby wszedł, zobaczył tam, wiesz, <laughs> trzy razy tyle liczników, wiesz, co, co, co potrzeba na przykład do ciepłej, do, do wody. E, I zaczął, wiesz, drążyć temat, co tu się dzieje, no nie? No i jak się okazało, wiesz, że, że, że tam inwestor buduje sobie trzy, trzy kawalerki, no to administrator, wiesz, położył na tym, powiedzmy, łapę i, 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 i została, no, no, budowa wstrzymana i gdzieś tam wszystkie, wszystkie żale, pretensje poszły właściwie na mnie, no nie? I to jest taka sytuacja z inwestorem, no, która jest no, no, ciężka, no nie? Bo wiesz, jakby kompilacja takich <laughs> rzeczy niezależnych, nie? Ode mnie spowodowała, że gdzieś tam, wiesz, straciłem projekt, gdzieś tam no, troszeczkę najadłem się może, może tyle wstydu, co no, żalu trochę, nie? Bo, bo, bo właściwie zostałem za to obciążony jakąś winą, a, a tak naprawdę gdzieś tam mogłem się już nie zgodzić na etapie, e, gdy się dowiedziałem, że, że wiesz, że to ma być projekt robiony w tajemnicy przed, przed administratorem, a ja się zgodziłem mimo wszystko robić i no gdzieś tam dostałem po głowie za to.
Często przy różnych projektach zdarza się taka sytuacja, że inwestor chce zrealizować obiekt trochę inaczej niż założył to projekt budowlany, trochę inaczej niż założyło to pozwolenie na budowę, albo chce zrealizować roboty, które wymagają pozwolenia na budowę. Jeżeli chcecie się po prostu dowiedzieć, przeczytać, jakie budowy i przebudowy wymagają, czy pozwolenia, czy zgłoszenia, no to wszystko jest opisane w przepisach prawa. Teraz dziewiętnastego września prawo tam się minimalnie pozmieniało, także uważajcie na to, żeby nie trafić na jakieś przestarzałe rozporządzenia. Natomiast no, to, to nie jest niespotykana sytuacja. Ja też przy wielu projektach mierzyłem się z podobnymi wyzwaniami. No natomiast często bywa tak, że aby utrzymać płynność po prostu finansową i pra- pracową, robotową, żeby mieć po prostu ciągłość zleceń, ciągłość zamówień, no czasami trzeba wejść w jakiś dziwny układ. Tutaj jeszcze pamiętam przy okazji tej historii, że mówiłeś jeszcze, że ten człowiek, który przyszedł od administracji, on tam grał kluczową rolę jakby w całym zamknięciu tego zdarzenia, że to nie było tak tylko, że administracja wstrzymała, tylko tam jeszcze jakieś dodatkowe po prostu były no, historie, sytuacje związane z tym konkretnym pracownikiem, który przyszedł z administracji.
Tak, wiesz co, no, gdzieś tam on tam odgrywał taką podwójną rolę, bo um, najpierw do mnie zadzwonił, że on jest tym pracownikiem, <clears throat> że właśnie jakby tą sprawę tam bada i rozmawiał ze mną tak bardzo normalnie, wiesz, niech pan przyjedzie, porozmawiamy, rozwiążemy ten, ten, tą, tą sprawę i tak dalej. I fajnie się z nim rozmawiało, natomiast jak już zjawiłem się na mieszkaniu, był inwestor, no to w ogóle, wiesz, sto osiemdziesiąt stopni, facet, facet druga, drugie oblicze, w ogóle, wiesz, tak, tak jechał strasznie po, po wszystkim, czepiał się takich rzeczy e, absol- absurdalnych, nie?
<laughs>
E, które gdzieś tam wynikały, wiesz, jakby mm, powinno się coś zrobić e, tak, a myśmy zrobili nieco inaczej, no ale wiesz, jak robisz na mieszkaniu sześćdziesiąt metrów trzy, trzy kawalerki, to nie zachowasz wszystkiego tak zgodnie z przepisami, powiedzmy, nie? Pewne rzeczy musisz budować trochę kreatywnie. No i takich, takich wiesz, wyciągał, wyciągał takie absurdy, wyciągał też jakieś tam rzeczy, które faktycznie miały miejsce.
Kreatywnie to jest dobre określenie.
I ten, no i, i wiesz, i przed inwestorem odgrywał takiego, no, z, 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 ale takiego, wiesz, takiego złego eksperta, nie?
Eksperta, znawcę.
W sensie złego, złego na mnie, nie?
Zły ekspert.
<laughs> Złego na mnie.
Okej, okej, okej.
No i pocisnął tam, pocisnął, pocisnął ostro. Myśmy tam tego jakoś nie, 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 nie obronili. E, sytuacja była taka patowa. No i ja się właściwie, ja się właściwie, no tam jakby wycofałem z tego, ale miałem wrażenie, że, że ten człowiek e, wyczuł kasę, no nie? Bo, bo ten inwestor faktycznie on tam e, Wyda- wydawał się majętny, wydawał się majętny yy, i, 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 i tak czułem, że on wyczuł, wyczuł hajs, bo natychmiast jakby on zaoferował swoją, wiesz, swoją pomoc.
Na, bied- na biednego nie trafiło. Mhm, mhm, mhm.
A ja, ja, ta, <laughs> ja to wszystko, ja to wszystko rozwiążę, bo jakby powiedział, co, powiedział, co jest złe, a on, on to wszystko rozwiąże.
Kontr, kontr to jest tak zwana kontrusługa. Ale co on, on deklarował, że jakby on to wszystko rozwiąże i podstawowe założenia projektu, czyli podział na ten trzypak, który niby tam był tak fundamentalnie zły, jakby wykona tak czy siak, tak? Czy, czy po prostu, że, że nie zrobi tego, zrobi inną koncepcję, która no jakby przyniesie równie duże zyski. Jak to wyglądało?
Że ostatecznie, ostatecznie projekt jest dalej rozgrzebany. Na takim etapie, jak ja zostawiłem, ten facet tam, z tego co mi wiadomo, niewiele zrobił, nie?
Mhm.
Tam chyba, chyba elektrykę pociągnął i to wszystko, i to stoi dalej teraz puste, bo e, no właściwie nie wiem, jakie tam powody dokładnie, dokładnie są, ale, ale, ale tam e, no nie ruszyli tego dalej, no nie?
Mhm. Mhm.
Więc
No tak jak mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, yy, przeważnie ci wykonawcy, co najwięcej mówią, to najmniej robią. Yy, a ile miesięcy minęło od tego roz, rozstania?
wiesz co, to było lato. To było lato.
O, dla przypomnienia mamy grudzień. Yy, tak jak mówiłem, okres przedświąteczny, także no to jest naprawdę sporo czasu, tym bardziej, że taki klient musi płacić yy, no po prostu czynsz co miesiąc, czasami też koszty kredytu, yy, opłaty za to mieszkanie, także no sytuacja nie jest, nie jest komfortowa na pewno.
Ale wiesz co, bo w ogóle no to jest taka sytuacja, gdzie inwestor trochę sobie strzelił w kolano, bo, bo jakby tam jest problem tego, że ten pion jest taki przewężony i sam inwestor, czy być może administrator, nie wiem, kto tam, kto tam ma takie obawy, że, że ten pion nie wytrzyma obciążenia trzykrotnego, trzykrotnie większego niż, niż powiedzmy to mieszkanie i
Znaczy wiesz, to też nie jest powiedziane, czy to będzie obciążenie trzykrotnie większe, bo często jest tak, że w takim mieszkaniu sześćdziesięciometrowym mieszka więcej osób niż w trzech kawalerkach, nie? No bo wiesz, w trzech kawalerkach to masz praktycznie gwarancję, że to jednak będą pojedyncze osoby, przeważnie, no, no jeżeli ktoś tam już mieszka z kimś, to raczej celuje, żeby wynająć większe mieszkanie, szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie no, no jednak połowa ludzi pracuje na home office, no i jednak tam przydaje się ten dodatkowy pokój, żeby po prostu no, była, była ta przestrzeń do, do wspólnej pracy. E, tym bardziej, że większość zawodów no, wymaga jakiegoś kontaktu telefonicznego na telekonferencjach. No, no a tutaj no, mamy, mamy tą gwarancję, że będzie trzy osoby, no a przeważnie w takim mieszkaniu sześćdziesiąt osób, no kto kupuje takie mieszkania? No przeważnie jakieś rodziny dwa plus dwa i, i no już mamy jakby większe obciążenie, nie?
tak.
A, a z automatu, nie?
No, natomiast wiesz co, bo jeszcze chciałem tutaj jakby to podsumować, że, że tutaj inwestor sobie strzelił w kolano, bo gdyby nie jakby okoliczności, w jakich się rozstaliśmy, To moim zdaniem ten ich problem, bo to jakby to na tym, na tego co ja teraz wiem, to, to jakby to jest ten problem, który ich blokuje, to ja bym im pomógł go rozwiązać, montując młynki po prostu, no bo jak zamontujesz młynek, to jak masz przewężenie nawet pionu takie, no to, to, to ci, ci ładnie wszystko przelatuje, więc, więc gdyby on tam gdzieś tam inaczej poprowadził ze mną te, te, te rozmowy i ja bym nie, nie poczuł się właściwie tak, wiesz, jak zbity pies, no to mógłbym tam dalej, wiesz, pracować i, i byśmy ten problem rozwiązali, mieszkanie prawdopodobnie już by zarabiało, no nie?
Pchnie, pchnie, tak, dokładnie. No, ta, ta, z tego co pamiętam, co mi, mi mówiłeś tam na bieżąco, no to miałeś naprawdę ciężką decyzję do podjęcia, czy, czy po prostu odpuścić ten temat, czy, czy się rozstać, czy, czy tam po prostu kontynuować. I, no i generalnie może takie podejście sprawiło, że tak naprawdę z tego co pamiętam, no rozstałeś się z tym inwestorem mimo wszystko na, w miarę, w miarę pokojowych relacjach, nie?
Tak, tak, rozstaliśmy się w zgodzie, ja jeszcze później, jeszcze...
Co jest, co jest rzadkie przy takiej sytuacji, nie?
Ja jeszcze miałem jego, jego, jego tam jakieś e, materiały budowlane, wykończeniowe, które mu później tam normalnie zawiozłem. Rozstać się w, w kłótni, no to, to jakby, no często są takie przy-, przypadki, no nie, nie, nie zawsze się dogadamy, ale wiesz, rozstać się w kłótni, ale mimo wszystko jeszcze gdzieś tam potem to jakoś starać się wy-, wy-, wyprowadzić i, i gdzieś tam spotkasz kogoś na ulicy i machniesz sobie ręką, może nie, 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 nie gadacie potem nie wiadomo jak długo na tej ulicy, no nie, jak przyjaciele, ale przynajmniej nie musisz przechodzić przez ulicę, żeby, wiesz, uciekać, więc ja jestem tego zdania, że, że nie chcę po prostu potem przed ludźmi na ulicy uciekać, tylko jak nawet coś tam było takiego, jak, jak ta sytuacja, to chcę sobie machnąć ręką i, i, i życzyć sobie mimo wszystko dobrze.
No, no to, to co mówisz jest ważne, szczególnie no, w mniejszych miejscowościach. My tutaj mamy mniejszą szansę na spotkanie jakiegoś znajomego inwestora, z którym współpracowaliśmy wcześniej, no bo, no bo mieszkamy praktycznie w, w milionowej aglomeracji. Natomiast no, pomimo tego mi też się często zdarza, czasami mi się zdarza, że właśnie spotkam jakąś osobę z przeszłości, może to być osoba, z którą się, z którą nadal współpracuję, z którą no jednak się rozstałem w dobrych relacjach, projekt był zakończony z sukcesem, ale no czasami też się zdarzało, że to były osoby <laughs> po prostu, no, yy, które są jakby aktorami, yy, uczestnikami tych, yy, tych historii, które opowiadamy od dwóch nagrań. No, Ale generalnie nigdy mi się tam nie zdarzyła jakaś taka dziwna sytuacja, że tam po prostu zaczęliśmy się wyzywać na ulicy czy coś takiego, raczej to wszystko jest zachowane w, w miarę w pokojowych relacjach. Tam też yy, mówiłeś o takim, o takiej sytuacji, że mm, jak wykonywałeś demontaż części robót, którą inwestor ci powiedział, że należy zdemontować, bo tak go przegadał ten człowiek od administratora, no to ta osoba, która ci pomagała, to, to nie pamiętam, chyba był twój ojciec, o którym wspominałeś w poprzednim, w poprzednich nagraniach, no, no jakby potwierdziła ci, że no, tu nie ma nic złego, że to, to jest wykonane po prostu zgodnie z zasadami, zgodnie z przepisami i, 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 i powinno funkcjonować, nie? Tym, tym bardziej może jakby to wpłynęło na twoją po prostu, na twoją korzyść, jeżeli chodzi o całe zamknięcie tego tematu.
Tak, tak, no tak jak mówisz, przyjechał do pomocy mój tata, złoty człowiek, który, tak jak mówiłem wcześniej, jest tam filarem mojej firmy. Aktualnie już, już, już nie może mi pomagać. Pozdrawiam serdecznie tatę i życz...
Jeszcze raz pozdrawiamy.
<laughs> i życz...
Ogląda nas? Oglądał te poprzednie odcinki?
E, chyba tak, mama, moja mama na pewno oglądała, tata, tata nie, tata jest taki tajemniczy, wyślę mu i on tam on pisze, dzięki, pozdrawiam, nie?
A, okej. A, dobra, dobra, to super. <laughs> A, <laughs> A, dobra, dobra, spoko.
<laughs> Także tata pozdrawiam, zdrówka życzę. E, no tak, tata był i patrzył na to wszystko i e, gdzieś tam mój tata też ma doświadczenie w budowlance i powiedział, że to wiesz, no jakby powinno działać, no nie?
Mhm.
<clears throat> Ewentualnie jakieś tam drobne, drobne zmiany można było zastosować, ale wiesz jak to jest, no, przyjdzie ci pięciu, pięciu majstrów i każdy zrobi inaczej, no nie?
No tak.
Więc, więc teraz pytanie, czy ten pierwszy jak zrobi, to czy ten piąty może powiedzieć, on źle zrobił, bo ja zrobił, zrobił inaczej, no nie? Jak działa, nie cieknie, nie zalewa kamienicy, no to jest dobrze, no nie?
Mhm. Znaczy wiesz, no to jest jedna rzecz, druga rzecz, żeby to po prostu no, było długowieczne, nie? Żeby to po prostu było długowieczne, szczególnie jeżeli chodzi o instalacje wodne. No to jest taki temat, gdzie przy awarii no po prostu jest szkoda na czyimś mieniu przeważnie, no bo zalewamy kogoś, nie? I niszczymy czyjeś mieszkanie, nie?
No, no tutaj nie, nie, tutaj nie, nie mogę niestety obronić tego mojego wykonu, bo nie wiemy, tak? Ona nie została uruchomiona, zdemontowane, więc, więc...
No tak, no nie wiemy. Zostało to częściowo rozebrane, no. Mhm. No dobra, lecimy dalej. To ja teraz tak dla, dla kontrastu, dla odmiany mam krótki, krótką historię, krótki temat. Jeszcze zanim spojrzę w, w moją ściągawkę, to jedna właśnie, jedna z ostatnich historii o inwestorach, która mi tam została zapisana, była taka, że robiłem, robiłem remont, robiłem odświeżenie domu. To, to był dosyć nowy dom, gdzieś tam chyba dwa lata wcześniej wykańczany. Natomiast został sprzedany przez pierwszego właściciela i kupił go inny właściciel, dla którego ja pracowałem. On, on zlecił mi taki lifting, wykonanie kilku zmian po prostu pod nowe potrzeby, pod, pod po prostu nową jakąś aranżację kolorystyczną. To nie był duży remont, no ale tam on się przeciągnął na trzy, na trzy tygodnie, z tego co pamiętam, jeżeli chodzi o samą realizację. Tam też generalnie ten dom nie był jakoś super wybudowany, bo to było Banino, no, no niestety, no Banino to jest taka powiedzmy trójmiejska sypialnia za miastem, mega przehypowana, mega jakby się rozrosła w ostatnich latach, no i tam niestety duża część deweloperów zyskała sobie złą sławę tymi, tymi budynkami budowanymi w Baninie, no, no nie była, nie była to jakaś super, jakaś super jakość, tam wielu takich początkujących deweloperów startowało swoją karierę, może też dlatego to nie była super jakość, no i tutaj był taki sam przypadek, kilka tematów prostowaliśmy właśnie przy okazji tego wykończenia. No i jakby wykonaliśmy remont, zakończyliśmy ten remont, rozstaliśmy się w, w pokojowych relacjach, jakby klient był zadowolony, Też jakościowo tam nie było tak naprawdę do czego się przyczepić. Wszystkie pieniądze jakby zostały wypłacone razem z robotami dodatkowymi. No, no i minęły dwa miesiące i dostałem telefon właśnie od tego, od, od tych inwestorów, od, od, tych, od tych inwestorek w zasadzie, bo, bo to były tam inwestorki, że przy, przy pracach demontażowych, jakby porządkowych, bo takie prace też, też tam były wykonywane, Część, część elementów była demontowana. Była tam podobno jakaś, jakiś zlew i jakaś bateria umywalkowa w garażu, która została zdemontowana i ona miała zostać. Oni mówili, wykonawcy, czy, że, że ona ma zostać. Natomiast Yy, jakby byliśmy umówieni w taki sposób, że wszystkie elementy, które miały zostać, miały być zaznaczone taśmą i, i to zostało zrealizowane w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach poza tym elementem, ale on, no założę się, że on nie był oklejony po prostu. E, oczywiście też nie było to nigdzie zapisane ani w mailu, ani w żadnym es em esie, że te, ta bateria i, yy, i, i ten zlew ma zostać. E, no ale generalnie został zdemontowany, on zniknął. Przez dwa miesiące to nie zostało zauważone. E, I dwa miesiące właśnie później został wykonany ten telefon, że no to miało zostać, że to zostało zdemontowane i ten klient chce rekompensatę finansową po prostu za te elementy, nie? No ja powiedziałem, że no dobra, no generalnie już tam wiadomo, nie chciałem się kłócić, to, to, to też nie były jakieś olbrzymie kwoty. Ja złożyłem propozycję, no bo to były używane elementy, jakaś po prostu robocza umywalka, roboczy zlew w garażu i robocza bateria w garażu. Raczej to były najtańsze modele, z tego co pamiętam, też chyba przeglądałem po prostu po zdjęciach, jak, jak to wyglądało, bo wykonałem zdjęcia przed wykonaniem taki, tej realizacji. Warto to robić szczególnie w takich przypadkach, gdzie część rzeczy ma wyjść, część rzeczy ma nie wyjść. No, no i ja wyceniłem ten zestaw jako używany komplet na dwieście złotych, po prostu no tak naprawdę nową umywalkę, jakąś taką małą roboczą można kupić nawet za pięćdziesiąt osiemdziesiąt złotych. Tutaj na pewno potwierdzisz moje obliczenia, bo często kupujesz te takie przedmioty do swoich realizacji, szczególnie jak nie ma miejsca. Te, też z bateriami tam wiem, że czasami no po prostu idziecie po bandzie i kupujecie tak różne modele, no to doskonale wiesz, ile, ile to jest warte. Ja, ja zaproponowałem rekompensatę w wysokości dwieście złotych, co i tak mi się wydaje, no jest w porządku podejściem przy takiej sytuacji, że ktoś po prostu dzwoni do mnie kilka miesięcy później, ja nie wiem, o co chodzi, równie dobrze to <laughs> może być jakaś próba wyłudzenia. Tak zresztą tam napisałem już w którymś es em esie, jak ta kłótnia trwała o te pieniądze, no, no ale klient stwierdził, że nie, że to na pewno było warte więcej, on to wycenił na trzysta złotych i trzysta złotych po prostu ma, mam im przelać. No, no ja stanąłem na swoim, przelałem jakby tam na swoim, broniłem swojego stanowiska, że to jest warte tyle, to jest warte tyle, więcej na pewno nie zapłacę. No i stanąłem przy tych dwustu złotych, klient zszedł z ceny na dwieście pięćdziesiąt, ja ponownie utrzymałem swoje stanowisko dwieście złotych, nie było w ogóle takiej możliwości, żebym przelał więcej. No i tam oczywiście dostałem wiązankę, że, że, że tam jestem złodziejem, że moi pracownicy to na pewno ukradli, że sobie zamontowali w domu ten obsrany, używany po prostu zlew z garażu I, i, i jakby dostałem całą wiązankę, no ja ponownie odpisałem, że no dwieście złotych to jest maks, jaki mogę zaproponować, no, no i, no i przelałem te dwieście złotych, oczywiście tam jeszcze dostałem jakąś wiązankę, że dostanę negatywną opinię, e, że, że mnie nikomu nie polecą, natomiast no czasami polecenie od takiego klienta może przynieść samych problemów, bo jest duża szansa, że jednak ludzie trzymają się z ludźmi podobnymi do siebie, no, no ja bym nie chciał drugi raz trafić na takiego klienta, który takie, takie metody, takie praktyki by, by stosował. No i właśnie skończyło się na tym, że przelałem te dwie stówy i, i temat jakby zamknęliśmy tym, tym optymistycznym akcentem, nie?
Ale powiedz, sam, sam remont, sam odbiór przeszedł jakby spra- sprawnie, wszystko było w porządku?
Tak, tak. Super, no jakby nie, nie było...
Tylko się odpalili o, o tam po dwa miesiące później.
Tak, tak. Znaczy tam wiadomo, wiadomo, były jakieś poprawki, no ale przyjechaliśmy, y, poprawiliśmy to, no, no, no i tyle, nie? Jakby koniec, koniec tematu, nie?
No ciekawa, ciekawa historia.
No.
Do mnie zadzwonił, ja mam takich z demontażu, mam takich tych gruzów trochę. Jakiś taki, wiesz, z demontażu y, umywalki mam gdzieś tam na magazynie trzymam, także następnym razem zawieziemy, zawieziemy, wiesz.
Mhm. A, dobra. No, no.
Jeszcze od silikonu dookoła, wiesz, także.
Z tego co pamiętam, oni, one w ogóle nawet nie chciały zwrotu tych elementów, e, tylko chyba po prostu hajs, nie? Jakby tam, wiesz, ja, ja napisałem, że no jakby nie ma tego raczej, no tego, tego nie znajdziemy, no trzy miesiące minęły. E, też jeszcze tak.